Cześć, z tej strony pedagog Michalina i witam Was serdecznie w naszej wirtualnej sali lekcyjnej w nowym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Nowy rok i nowa seria filmów. Będzie to seria filmów, która, e, będzie opisywała przypadki osób z dysleksją. Będę czytała tak naprawdę różnego rodzaju listy i teksty z książki, e, profesor Marty Bogdanowicz Portrety nie tylko sławnych osób z dysleksją. Oczywiście poniżej w opisie, e, wszystko podlinkuję. Więc usiądźcie wygodnie, tak jak ja w tym super fotelu i posłuchajcie o dwóch pierwszych spisanych przypadkach osób z dysleksją rozwojową. Wielka Brytania, rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty szósty. William Pringle Morgan, angielski lekarz ogólny z Seaford, opisał w British Medical Journal z dnia siódmego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku paradoksalny przypadek, z jakim dotychczas nie zetknął się ani w praktyce klinicznej, ani literaturze medycznej. Historia dotyczyła czternastoletniego chłopca, który nie mając trudności w matematyce, nie mógł nauczyć się czytać ani poprawnie pisać. O tym przypadku opowiadałam też, e, w filmie na temat dysleksji rozwojowej w ogóle. Jego nauczyciel nie potrafił zrozumieć tego fenomenu. Sądził, że kłopoty jego zdolnego ucznia biorą się z wady wzroku i dlatego wysłał go na konsultację do lekarza. Chłopcem tym był Percy, o którym Morgan tak napisał. Był bystrym, inteligentnym chłopcem, szybkim w grach. W żadnym zakresie nie był gorszy od swoich rówieśników. Jego wielką trudnością było i nadal jest niezdolność nauczenia się czytania. Ta niezdolność jest tak poważna i wyrazista, że nie mam wątpliwości, że jest to spowodowane jakimś wrodzonym defektem. Słowo klucz wrodzonym. Pomimo pracy i intensywnych ćwiczeń jest w stanie jedynie z trudem czytać i pisać jednosylabowe wyrazy. Oprócz trudności w czytaniu, chłopiec miał jednocześnie trudności z poprawnym pisaniem. Popełniał liczne błędy. Nawet pisząc własne imię Percy, zapisywał je jako Presi. Inne błędy, jakie popełniał podczas pisania, to na przykład skon zamiast song. Potrafił wykonywać działania matematyczne z wykorzystaniem tabliczki mnożenia. Morgan zanotował spostrzeżenie, że słowo pisane lub drukowane zdawało się zupełnie nie docierać do świadomości chłopca. Dopiero przeczytane na głos nabierało dla niego znaczenia. Zapisał też ważną refleksję. Nauczyciel, który go uczył przez kilka lat, mówił, że chłopiec mógłby być dobrym uczniem w szkole, gdyby uczono go jedynie na drodze instrukcji słownych.
W wyniku badań Morgan nie stwierdził wady wzroku u chłopca. To też bardzo istotny moment. Występujące zaburzenia w uczeniu się czytania i pisania nazwał, tak jak już pewnie część z Was wie, wrodzoną ślepotą słowną. Poszerzając termin ślepota słowna, używany już dla przypadków utraty zdolności czytania u dorosłych wskutek uszkodzenia mózgu. Wprowadzenie określenia wrodzona miało zwrócić uwagę na występowanie zaburzeń w czytaniu i pisaniu od początku nauki szkolnej. Odróżnić ten przypadek od nabytych zaburzeń występujących u dorosłych. Mega istotne i fantastyczne spostrzeżenia i to już na samej początku drogi tworzenia się koncepcji, teorii, badań w kierunku dysleksji. Jak napisał Morgan, powodo- powodem opublikowania historii Percy'ego było, było to, że lekarz nigdzie nie natrafił na podobny przypadek specyficznych zaburzeń uczenia się, które mają charakter wrodzony. W ten sposób doszło do odkrycia de facto dysleksji rozwojowej. Zapraszam Was teraz do posłuchania na temat drugiego przypadku. I tutaj mamy Czechy, rok tysiąc dziewięćset czwarty. Ówczesny docent chorób nerwowych i psychicznych Uniwersytetu imienia Karola w Pradze, A. Haveroch, nie jestem pewna, czy dobrze to czytam, opublikował w pedagogicznym czasopiśmie Czeska Szkoła artykuł pod tytułem O wybiórczej niemożności nauczenia się czytania i pisania mimo dobrej pamięci. Do napisania artykułu sprowokował autora przypadek jedenastoletniej dziewczynki skierowanej na badania przez nauczycielkę. Dziewczynka ta mimo dużego zasobu wiedzy szkolnej, odpowiedniego do jej wieku i poziomu kształcenia, opanowała jedynie wstępny etap nauki czytania i pisania oraz bardzo słabo rysowała. Haveroch określił ten przypadek jako, uwaga, aleksję, czyli zaburzenia rozwoju zdolności do nauki czytania i pisania wskutek przebytego w piątym roku życia zapalenia opon mózgowych. Mechanizm omawianego zaburzenia lekarz ujmował trafnie w terminach współczesnej psychologii, jako po prostu niedostateczną zdolność do kojarzenia i syntetyzowania głosek w słowa, czyli tutaj mówimy o analizie i syntezie głoskowej. Definicję opisanych zaburzeń e, ówczesny lekarz formułuje jako niemożność nauczenia się czytania i pisania mimo dobrego rozwoju umysłowego. Co więcej, Haveroch upatrywał w drobnych anomaliach strukturalnych lewej półkuli mózgowej przyczyn tych zaburzeń. Co ciekawe, obecnie, czyli współcześnie, wiedza naukowa również w tą stronę się kieruje. Autor we wprowadzeniu do swojego artykułu pisze coś takiego. Temat jest interesujący zarówno dla psychologa, lekarza, jak i pedagoga.
Piszę o nim w tym czasopiśmie nauczycielskim dlatego, że jestem przeświadczony o tym, że w szkołach przypadków takich nie jest tak mało, jakby to wyglądało na podstawie przeglądu literatury medycznej. Mam nadzieję, że tym artykułem zwrócę uwagę na tę fragmentaryczną nieudolność, a czytelnik przypomni sobie ze swojej praktyki podobne przypadki. Jednak obawiam się, że nie znajdą one u pedagoga takiego zainteresowania jak u neurologa. Czy te słowa były prorocze? No, ja głęboko wierzę, że nie i że od tamtego momentu bardzo dużo się zmieniło na polu zarówno teoretycznym, jak i praktycznym, ale też diagnostycznym i terapeutycznym, jeżeli chodzi o dysleksję i że my, pedagodzy, zdecydowanie interesujemy się tym tematem. Dziękuję Wam za obejrzenie i wysłuchanie tego pierwszego filmu z tej serii. Zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia następnym razem.